W dzisiejszym odcinku gramy w chowanego, ale losowymi pojazdami. Uczestnicy wybierają pudełka, w których ukryte są klucze, ale nie wiedzą, który klucz od którego auta znajduje się w którym pudełku. Zwycięzca wygrywa cztery koła, bo każdy z tych pojazdów ma cztery koła. Zaczynamy od kobiet, kobiety przodem, Ostry, ty pierwszy wybierasz.
Dobra, to biorę ten.
Pudełko.
Rower!
A do czego to jest?
Dokłada!
Tak! Zajebiście! Dzień dobry, proszę państwa.
Ale wiecie, co jest najzabawniejsze? Ja biorę w tym udział, a nie mam prawa jazdy.
Ale spokojnie, załatwię ci kierowcę, wybieraj.
Dobra.
Dobra, ja też biorę od razu. Ile to będzie trwało? Nie mam czasu.
Ja mam...
Masz?
Ja mam Mustanga! Zamienić na Mustanga?
Zamieniamy się?
A co? Robi wrażenie. No nie! Zwykły kibic, niezwykłe auto! Kopie mi ktoś dziurę, żebym schował Yarisa? Stary.
Poszedł, ale mimo.
Wsiadamy do pojazdów albo na pojazdy. Macie pół godziny na schowanie. Trzy, dwa, jeden, start!
Dobra, ruszymy, proszę państwa, chowamy się, robimy to zamieszanie.
Ale zajebiście!
Stary, no ja tutaj nie chcę, wiesz, robić tutaj burdy na osiedlu.
Dobra, kochani, jeszcze szybko jest gra stacja, jakiś prowiant, bo mamy zamiar to wygrać.
Mamy tak plan salony, że może się udać.
No to było dopiero trzydzieści na godzinę.
Ja niby wiem, gdzie mogę się schować, ale niby nie wiem.
Proszę państwa, tam widzę jakiś park. Możliwe, że do tego parku ten tam gdzieś wejdę.
Ale wiecie jak to jest, coś ci się wydaje, że jest fajnie, ale później jak dojeżdżasz, to się okazuje, że nie fajnie.
Jak wszyscy jadą tam, no, a my pojedziemy tu.
Tak jak jest z dziewczynami w dzisiejszych czasach.
Ja mam, można powiedzieć, najdroższe auto. To na parking strzeżony, jakbym sobie wjechał, stary.
Myślę, że możemy wygrać to.
Myślę, że jeszcze jak wiesz, jak weźmiemy ten dach.
Wracam do punktu wyjścia, do początku.
Dobra, no i patrz, my sobie tu wjedziemy, tutaj możesz nagrać ten znaczek pub.
Tam jest dobry motyw, nie dotyczy pojazdu do... No jedziemy sprawdzić tam gdzieś, zobaczymy.
Chcesz posłuchać dźwięk? Bo teraz szyby.
Zamykamy dach.
Ja tu zauważyłem garaż otwarty, może uda mi się do tego garażu wjechać tutaj.
My sobie siedzimy w pubie, my, my jedziemy tam, gdzie ja zawsze lubię.
Dobre, co?
O chłopie.
Stanąłbyś tam i byś się tymi śmietnikami zakrył.
To by było grube, co?
Pana mam sprawę. Da radę, żebym tutaj zaparkował na dwadzieścia minut?
A my tam możemy zjechać? Nie wiem, nie mam pojęcia.
Będzie dobrze.
Za stówkę? Kurczę. No dobra, to nic, jadę dalej, dzięki.
Tu jest jakaś miejscowa. O kurde!
Patrzcie, patrzcie to, o, ale wymyśliłem.
Czekaj. Co? Nie, dobrze, będzie żył.
Nie ma szans, że mnie tu znajdzie, nie ma takiej możliwości.
Dobra, myślę, że tu może być okej, nie?
Miejscówka pierwsza zrobiona. Dajcie znać w komentarzu, ja myślę, że jest sikalafon.
Kuba, dobrze tu jestem, co?
Stary, ty jeszcze powinieneś tu wjechać.
Tam jeszcze trochę?
Za ten krzak, tylko...
Tak zrobimy.
A tutaj tam ktoś jest?
Zwykły, ominąłeś go już.
Tak?
No, tak nie zauważyłeś, to ma dobrą miejscówę.
No dobra miejscowa, dobra miejscowa. A ja jadę z Kubą i mówię, ty, tam się schowam za koszami. Kuba, co?
Bo ja nie chciałem go wydać, nie? Żeby wiesz.
A inni też pochowali Kuba? Dobre są miejscówki, czy...
To jest moja miejscowa, tutaj już zostaję finalnie. Tu jest moje miejsce, nie ma możliwości. Nie widzę możliwości, że on mnie tu znajdzie.
Dobra, to nara.
My idziemy szybko realizować cały nasz plan, całą naszą misję. Artur tutaj miał bardzo dobry pomysł, mi się ten pomysł podoba. Co, zobaczymy, kiedy nas znajdą. No.
Dobra, to ci nie mówię.
Kto ma?
Ostry ma dobrą.
Pozdrawiam moich widzów.
Yy, ja wracam na swoje śmieci.
Kurno, gdzie ja mam się Mustangiem schować czerwonym, no?
Nawet nie mam się z kim pogadać. Jestem tylko ja, śmieci. Czasami jakiś ptaszek przyleci, sprawdzić, czy coś tu jest fajnego w śmieciach. Teraz, chłopie. Może dlatego, kurde, ja nie mam przyjaciół, co?
Za tym kontenerem.
No, za kontenerem, za kontenerem się chowam.
Mam to wielkie gówno tu, także generalnie jestem w zielonym miejscu w parku, nakładam to na siebie. Kłada na pewno nie znajdzie. Nie ma takiej szansy.
No ja.
Nara.
Wyślemy zdjęcia dziewczyn później.
No to ja widzicie, ja widzowie będę stał tutaj. Jestem najdalej od czajnika i mam nadzieję, że nie będzie mu się chciało jeździć tak daleko.
Trzy, dwa, raz, szukam was. <laughs> My jesteśmy troszkę za całym osiedlem, więc musimy podjechać. Zastanawiałem się nad kilkoma taktykami, nie ukrywam. Myślałem, żeby nie zajechać. Tak, zaczynam, ku... Dawaj naokoło, zrobimy taki, taki ślad, że zrobimy naokoło.
Naokoło.
Czuję, że ktoś pojechał centralnie naprzeciwko nas po przekątnej.
No mam nadzieję, że jestem najdalej od czajnika.
A my pojedziemy od tamtej strony, żeby ich wszystkich wyłapać.
Mam nadzieję, że nie będzie mu się chciało jeździć tak daleko.
Cwaniaków największych jako pierwszych.
Idziemy sobie do baru, zjemy sobie coś, napijemy się czegoś. Dzień dobry.
Możesz sobie już stać, zobaczyć, czy na parkingu nie stoją, tu masz parkingi takie.
Nie no, to jest tylko plac zabaw, stary.
Generalnie nie wiem, jaka jest szansa na to, że tu zaparkowałem kładem, stamtąd przyjechałem, a tu jest jakiś park.
Ja mam takie pytanko, co mamy takiego dobrego do polecenia, do zjedzenia?
Objechaliśmy prawie wszystko dookoła już i zaraz będziemy atakować centralnie w osiedle.
Ja pierdzielę, ale jestem dzbanem. Wyjechałem poza, poza drogę. Dobra, muszę, muszę jechać gdzie indziej szybko. Czajnik już szuka. Jestem debilem, naprawdę.
Tam jest kład skitrany, a ja jestem tu. Państwo regulamin. Zabrania się wjeżdżania na plac zabaw pump track na wszelkiego rodzaju pojazdach motorowych,
Pierwsza w lewo i będziemy szukać tutaj.
motocykla, samochody, kłady. Kury.
Dokładnie tutaj, bo to jest możliwy skręt, który odetnie nam od razu lewe uliczki.
Dobra, wdupcam się w te bloki tutaj, tyle. Nasze bloki są zarąbiste.
To ja poproszę pierogi i może jakieś takie fajne piwko.
Nie no, to patrzcie. Motocykle, samochody. No to ja nie wiem, ja nie mam kłada, więc.
Tu nic nie było w takim układzie. No to jedziemy dalej w lewo, tam jeszcze są dwa zakrętaski.
Ustawiam się na krawędzi granicy pola, jakie jest wyznaczone. Tu się wdupcam, normalnie. Słuchajcie, dotąd jest obszar w ogóle, a ja stoję tu.
My mamy chyba najlepiej jednak, co? Stary. Do mordo. Żeby, żeby nam się, kierowcy bezalkoholowo i ogólnie jest bezalkoholowo.
Nie.
A możesz tu obczaić w sumie, bo tu może gdzieś od tyłu.
Tylko wariat by tam wjechał.
Wiecie, co się w ogóle wydarzyło? Wjechały tam osoby na skatepark, idę. Ja kiedyś w ogóle jeździłem na B M X-ie. Ludzie, jak ja byłem dobry na B M X-ie. Teraz idę, pożyczę od nich B M X-a, jeżeli mi będą chcieli dać. Pojeździmy razem z nimi.
I potencjalnie nikt.
Kurde, dobra miejscówka, nie?
Ej, no, no, jest mocarna.
Boże, ja się boję! Wow! Vera, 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 Vera. O Jezu, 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 Vera.
Tak, dobre? Ja tutaj mam sobie camembert z żurawinką. Jakbyś miał ochotę skosztować, to bardzo proszę.
No halo, halo, to ja Maciek, jak tam?
No, my siedzimy sobie, wypiliśmy piwko, zjedliśmy sobie już po obiadku.
Kur... bardzo śmieszne.
<laughs> A ty siedzisz w śmieciach. <laughs> A myślisz, że się coś dzieje, że znaleźli już kogoś?
No.
Masz jakieś informacje?
Patrzysz po krzakach za, za tym kładem gdzieś.
No ja próbuję, ale to chyba... Tam jest koparka?
O stary.
Dobra, no to kurwa, co zamówimy jakąś kolację zaraz.
Tak.
Czerwona koparka? My mieliśmy żółtą koparkę.
Ty, ja sobie chciałem zamówić tu coś z K F C czy coś, ale ja nie, jak ja nie mogę podać numeru telefonu, ja nie wiem, jaki mam numer telefonu.
Ja ci podam, pięć trzy pięć.
Siema! Wiecie, sprawę mam. Gram tam w chowanego, tam kłada mam schowanego. Dalibyście pojeździć mi chwilę na rowerze?
No, jak chcesz.
Tak, mogę? Dzięki, na razie.
Dobra, zamawiam sobie jedzenie.
O kurde, ostro, jak ktoś tu wjechał.
Mam monsterkę, wiecie co to monsterek? Monsterek subskryberek. Pamiętajcie, że na milion czajnik jedzie na bezludną wyspę, więc klikajcie.
No nie, to było tak dobre.
No, <laughs> chyba najlepsza była miejscówka.
Zamówiłem sobie w końcu jedzonko, także zobaczymy, czy do śmietnika dotrze jedzenie i czy będę w stanie je tutaj zjeść, a oprócz tego, czy będę w stanie to zrobić, zanim ewentualnie mnie znajdzie.
Pomarańczowy kład i żółta koparka. Jak my koparki jeszcze nie znaleźliśmy, przecież to nie jest normalne.
My idziemy sobie zobaczyć, bo zawsze mnie zastanawiało, jak jadę w nocy, to ja nic nie widzę. Zbadam się od razu, no mamy tutaj N F Z, może mnie przyjmą, no.
Także jestem na głównej drodze, tu jest rozdzielenie i tam. Ja stoję na samym środku, więc generalnie jestem w najgorszym miejscu, jakie może być, bo z każdej strony, czy by jechał z tej, czy by jechał z tej, to mnie widzi. Do żabki wejdę. O, do żabki wejdę na chwilę, no.
Yy, czy mógłbym się zapisać na teraz, na zaraz na badanie wzroku, czy to tak nie działa?
No nie zapisujemy, ma pan skierowanie?
Nie, nie, ja myślałem, że mogę tak, że nie wiem. Bo...
Kolega z Warszawy jest, tylko boi się, że nie wróci do tej Warszawy.
Dobrze, to dziękuję. W takim wypadku, jak nie udało nam się zrobić badania wzroku, to idziemy na spacerek sobie tutaj do parku.
Siedziałem sobie i chciałem wam pokazać, kurde, normalnie jakby to była mewa.
Fajna opcja, że tak mogę siedzieć, bo więcej widzę, naprawdę.
No zobacz, moglibyśmy tutaj rozrównać ten teren, nie?
A, już myślałem.
Czekam na kuriera.
Jestem, wchodzę do sklepu.
Dla mnie to jest nierealne. Objechaliśmy, no, lekko ponad jedną trzecią, no prawie, no. Domkniemy tą lewą stronę i objechaliśmy... Ej, widziałeś kłada? Dawaj go!
Nie zdenerwują się.
Biorę wodę. Jak najszybciej się da. Tak, tak, proszę pani, bo to naprawdę... To jest gra o grube pieniądze.
Idę się gdzieś przejść, coś może zjeść, może jakieś szameczka, może jakiś anti-jam.
Możemy zrobić test na sucho. Czy ja sobie poradzę jako operator koparki tutaj.
Nie ma go, dobra. Nic się nie dzieje, proszę pani.
Ja sobie na zakupki normalnie. Trzeba mieć co jeść.
Dawaj, no sprzedaj ich! Dawaj, pokaż, gdzie są.
Proszę państwa, łyk wody do ładowania.
Zjem sobie jednego.
Jest tu kład?
Tam za plandeką, ma pod taką żółtą plandeką jest.
<laughs> Jak ja go wyprzedał.
Widzowie, w skrócie nieważne, ile bym musiał tu siedzieć. Tydzień, miesiąc, rok, czy nawet dwa lata. Wezmę wolne w pracy, nie będę chodził do szkoły, nie będę się edukował i tak się nie edukuję. Nie będę jadł, nieważne. Wygram to cztery tysiące, to cztery tysiące jest moje. Nie obchodzi mnie to, jak długo będę musiał tutaj siedzieć.
Widzę go, widzę gościa, widzę, mam go! Dzięki mistrzu, dzięki!
Ta wygrana jest moja.
To zamykamy najpierw tą stronę.
No, zamykamy, zamykamy. Jak mamy pewnego, to zamknijmy tu, nie jedźmy tam, nie napalajmy się, jednego mamy pewnego.
Najpierw tą, no.
Pora na posiłeczek, może nie najbardziej zdrowy, bo pączek ekipy i monstereczek, ale wszystko w kolorze, zobacz, ja niebiesko.
To mam nadzieję, że subskrybujesz kanał, kochani, warto subskrybować kanał, bo jak wbijemy milion subów, to przeprowadzam się na bezludną wyspę. Tu na przedszkole to chyba nikt nie wjechał, czyli tutaj... O, czyżby tam był szyberdaszek? Czy mi się wydaje? O!
Ale dlaczego ty tak robisz, no?
Ej, wyobraź sobie, zgaduj, którą cię znalazłem.
Pierwszą.
Pierwszą. To jest tradycja, że Julka odpada pierwsza, kochani. Halo, halo, nie wiem, czy ktoś mnie słyszy, ale dziewczyny zostały znalezione jako pierwsze, także Julka została wyeliminowana.
Ktoś został odnaleziony.
No dobra, wiecie co, kochani, niestety odpadłyśmy jako pierwsze.
I nie byłem pierwszy ja.
Typowo ten szyberdach tylko tak, nie? Jakbym był zasunięty, to ja to nawet auta nie widziałem, nie?
No, no. Ja, te, ja to bym tam nie jechał.
Jest mi przykro, że jako pierwsza odpadłam. Wera się śmieje, że ja jestem już teraz memem, że na pewno odpadnę pierwsza.
Dobra gada. I powinno ci się rozkładać cała łycha do... I tam też do przodu dawaj się lekko, pomału. O!
No dobra, no to co, jedziemy teraz pod plandekę, nie?
No chyba tak. Ostry pewnie tam zacierał rączki już o zwycięstwo. Mam go!
Na pewno nie! Sprzedali mnie? To te małe skurczybyki mnie sprzedały, nie? Dali mi powiedzieć na rowerze, a później mnie sprzedały, na pewno. No wiedziałem! Chyba mówili, że nie! Wiedziałem, że mnie sprzedali.
Sprzedały cię, słuchaj.
Kurna, nie, no to cztery tysiące.
Także no, zwracaj na parking.
Nie, stary, nie.
Cztery koła.
Nie, dogadajmy się. Co ci mogę jeszcze oddać, stary?
Możesz mi oddać kanał na YouTube.
A to się mi w ogóle nie opłaca!
Pięć, Cztery,
Z czego więcej zarobię. Sorty perspektywiczne. Ja Eee...
dwa, jeden.
Dobra, kanał!
Tak?
Tak! Muszę wygrać te cztery koła, stary. Ale muszę, stary, wygrać z Justkiem, bo ja się założyłem z Justkiem przed grą, że wygram.
Serio?
No, pięć koła.
Dobra, to nas tu nie było. Kanał na YouTubie jest zmieniony, Czajnik dwa zero, kochani, wpadajcie, subskrybujcie kanał Czajnik dwa zero. Zarąbisty kanał, tam będą jakieś inne filmy, na pewno fajne. Ale deala zrobiliśmy, zaraz ci opowiem, stary.
Ja tam będę, to ja tam będę stał na rogu, zaraz wyjdę, no, tak na biało ubrany. Widzowie, udało się! Ale najlepsze jest to, że przyjeżdża gościu z K F C, a tam jadą dziewczyny kabrioletem. <laughs> Ale mamy to!
Widzowie, rozpakowuję te okłada i jedziemy w jakąś inną miejscówę.
Teraz to już mnie czajnik możesz znaleźć, wiesz? Bo teraz już mi jest obojętny.
Ej, jak masz na imię? Kuba. Słuchaj, Kuba, on musi zmienić miejsce, nie?
No.
No, musicie go śledzić i potem jak ja będę jeździł, znaleźć gdzieś też mnie i pokazać mi, gdzie będzie jego drugie miejsce.
Za dziesięć minut tu przyjdziemy.
Ale co? Jeszcze raz.
No i zadowolony?
Ha! Malinka jest, ja bym takie w domu mógł mieć.
Podoba mi się ta zabawa, powiem wam szczerze.
Moi ludzie, o to chodzi.
Do zwykłego byśmy mogli iść. Zwykły jest za tym budynkiem, tu.
To jest ryzykowne.
No jest, jest.
Ale robimy.
Halo?
Maciek, Jak wyjdziesz tutaj, gdzie poczta, nie?
No? No?
Na murku leży piwko bezalkoholowe dla ciebie.
Zatecki taki? To jak byście to tu zrobili?
Smacznego piwka.
Czego chcieć więcej? Takie nagrywki to ja rozumiem.
Parkuję. Równolegle.
Przepraszam, jesteście sali?
Właśnie dostałem telefon od Julki, że Wera sobie coś zrobiła przez przypadek w łazience i rozcięła sobie rękę, palec dosyć mocno, więc ja niestety rezygnuję z challenge'u i jadę ją zawieźć do szpitala, bo to chyba jest tak poważne, że trzeba to zszyć. Kurde, no szkoda.
Trafiony nadziany.
Szkoda. Dobra, no odpalam, ale no są rzeczy Ważne i ważniejsze.
ważne i ważniejsze. Żegnaj, Krzysiu.
Na razie, powodzenia. Dobrze, dobrze, jedziemy, kochanie.
Przepraszam.
Nie, nic się nie dzieje, co ty?
No
ale jak ty, jak, jak ty to zrobiłaś?
Tutaj musi być gdzieś kopara, no jak tu nie będzie kopary, to ja nie wiem, gdzie może być kopara.
Sytuacja jest troszeczkę komiczna. Bo weszłam do toalety na stacji i sobie chciałam położyć torebkę na tym srebrnym takim pojemniku na papier. I okazało się, że nie wiem, że to było nieprzyczepione i to spadło i ja, no wiecie, mam taki dobry Refleks.
refleks.
Teren prywatny, no oni na... Ja, ja jestem przekonany na sto procent.
Ja ci mówię, że Artur się tak schowa koparką, że tego nie znajdzie.
No i się nadziałam po prostu tutaj między kciukiem i nie wiem, czy to jest do zszycia. O, tam jest Julka.
No właśnie, że ja, ja jestem przekonany, że Artur to się nie pieprzy, że on jak wjechał gdzieś na teren prywatny, to pewnie bez żadnego problemu.
Wiecie, że widziałam swoją kość?
Nie mów tak.
Taka biała, bielutka kostka. Ale dziękuję, że po mnie przyjechałeś.
No, no jak, no co?
Mamo, jadę Mustangiem do szpitala.
Chodź tu, kur... Przyjechali, kurwa mać, no nie
Kopara! Kopara! Kopara!
Tu się wchodzi? Tu się wchodzi do szpitala?
No izba przyjęć i strzałeczka tam była tam.
Izba przyjęć, dobrze jest.
No to jest kolejka, tak?
Oni tu przyjdą.
Kopara, no w środku ich nie ma. Tu jest
Dzień dobry. Który jestem? Jesteśmy.
Trzeci.
Czyli jeszcze? No, tak obstawiałem.
Quad i, i Toyota.
Ludzie chodzą, ludzie patrzą, a ja siedzę w aucie. I za to wzniosę toast.
Tu nie ma wyjścia, tu nie ma jak przyjść, tam jest może ulica, ale nie ma, tu jest blok. Tam dalej jest zasłonięte i tylko tam jest wyjazd. Także szczerze, ma małe szanse.
Byliśmy w szpitalu normalnym, ale tam jest tyle ludzi, że byśmy stali tam pewnie dziesięć godzin, więc jedziemy do jakiegoś prywatnego. Film się zakończył, a my jeszcze do szpitala nawet nie dojechaliśmy. Ciekawe, kto wygrał, jak myślisz, kto wygrał?
Znaleźliśmy Rudego, Rudy wyeliminowany.
Czyli tylko ja i zwykły zostaliśmy w grze.
Grande finale!
Ja nie mam szans przegrać.
I jedziemy do naszych wspaniałych chłopaczków, naszych tajnych agentów, którzy szukają nam Ostrego. Mam nadzieję, że udało im się go wyśledzić bardzo dobrze i powiedzą nam, gdzie jest. Halo Kuba, Kuba, Kuba!
No i co?
Osiedle tam, gdzie mnie pierwszy raz
Eliminujemy gościa.
Nie, ale wygram, muszę wygrać.
Jak się na niego tu nie nadziejemy przez przypadek, to jedziemy pod wyklaka, co?
Będzie, że on wygrał? A jak znajdzie, to mamy go.
O. No to mamy go.
Lać ode mnie. Nie ma takiej możliwości.
Dzięki panowie, zajebista robota.
Pomóc wam? Gdzie byliście?
O kurna, stary, no już prawie wszędzie.
Dobra, ja zaraz.
Ja nie wiem, no gdzie mam jechać, bo ja już nie wiem. Ta, co, tamtą stronę mam?
On był blisko nas, czy nie?
Był kurwa.
Widziałeś? Widziałeś go? Nie, no to ja już nie wiem.
Ja, ja właśnie tak myślałem.
Ja nie wiem, co się dzieje teraz.
Ja się uśmiechałem, nie? Do tego.
Ja właśnie mówię, dobra, nie będę nic gadał, bo...
Jadą, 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 tu, jadą, tu, widzę ich w lusterku.
To jest grane. Za śmietniki się schował gość! Za śmietniki!
A ja, A ja do, a ja do ciebie mówiłem, babeczka ze śmieci wyrzuca i tam widać rejestrację.
Jak? babeczka i właśnie... Ja, co boss!
Znaleźli mnie. Chcecie kurczaka?
Zasłużone zwycięstwo, panie Maćku. Zasłużone. Odliczona kwota cała dla ciebie trafia, proszę bardzo.
Wierzę ci, nie będę, nie będę teraz liczył.
Gratuluję. Jeżeli wy chcielibyście wziąć udział kiedykolwiek w takim filmie lub podobnym, to koniecznie subskrybujcie kanał i pamiętajcie, na milion subów przeprowadzam się na bezludną wyspę. Nara.